Cześć, chomiki polujące na dobry zysk. Zazwyczaj omawiamy tematy takie jak kryptowaluty, zmienność rynku, strategie handlowe, a nawet memecoiny. Ale dziś zamierzam uprościć nasze podejście i postarać się zrozumieć podstawy świata kryptowalut. Pomoże nam w tym facet, który już osiągnął sukces w tej dziedzinie. Sprawdźmy więc kolejny filmik i spróbujmy to wszystko razem rozgryźć. Zaczynamy! Ten milioner ujawnia, jak zarobić miliony w kryptowalutach.
This millionaire reveals how to make millions in crypto.
Jeśli chcesz zarobić na krypto, musisz zrozumieć, na czym polega przepływ pieniędzy w kryptowalutach.
If you want to make money in crypto, you just need to know one thing, and that is the crypto money flow. If you understand crypto money flow, you can become a millionaire inside of this space without actually knowing a lot.
Gdy to opanujesz, możesz stać się milionerem nawet bez posiadania zbyt wielkiej wiedzy w tej dziedzinie.
What is crypto money flow?
Jak wygląda przepływ pieniędzy w krypto?
It all starts with BTC. So money is made in BTC.
Wszystko zaczyna się od BTC.
Now they make money inside of the crypto space.
Gdy ludzie zarobią trochę na Bitcoinie, zaczynają się przyglądać altcoinom, bo wydają się bardziej interesujące, bardziej ekscytujące.
Now they are going to look at altcoins because it sounds a bit more interesting and it sounds a bit more degenerate. So now they are going to look into the biggest one.
Prędzej czy później zwracają uwagę na największe altcoiny, takie jak BlackBerry oraz Ethereum.
What is the biggest one? I would say the BlackBerry, Ethereum.
Dajmy na to, że ludzie przenoszą pieniądze na Ethereum, więc naturalnie Ethereum gwałtownie idzie w górę.
So now people are going to look into Ethereum and they rotate the money into Ethereum. So now Ethereum makes a very big spike.
Gdy BTC rośnie jak szalone, a ETH jest nadal bardzo spowolnione, to jest właśnie ten moment, kiedy ja zaczynam się przyglądać ETH, zamiast podążać za BTC.
See what happens when BTC pumps like crazy. See what happens with ETH. If ETH is still very slowed down, that's the moment when I look at ETH instead of following into BTC.
I odwrotnie, gdy ETH ciągnie mocno, pieniądze przenoszone są z ETH do dużych kapitalizacji.
Same goes. ETH goes very hard now. So the money is rotated from ETH into the large caps. So if we're looking at a Solana, for example, money is flowing into Solana.
Weźmy na przykład Solanę. Gdy pieniądz płynie do Solany, a większe monety idą w górę, wtedy skupiam się na projektach lub nowszych monetach, które są zbudowane na tych głównych.
So if the bigger coins go hard, that's when you look at projects or newer coins that are built on those coins.
Czy możesz zostać milionerem kryptowalutowym?
Could you become a crypto millionaire?
To dość ciekawa strategia, prawda? Wydaje się, że trzeba uważnie śledzić trendy rynkowe i w odpowiedniej chwili przeskakiwać z jednej monety na drugą, aby nasz kapitał odzwierciedlał obecne trendy. Trudno się z takim podejściem nie zgodzić. Wiele osób dokładnie w ten sposób pomnożyło swój kapitał. A czy według Was jest to solidna technika tradingowa? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. No i nie przegapcie kolejnych odcinków pełnych finansowej mądrości. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia! Witam finansowo zaawansowane chomiczki. Interesują nas głównie kryptowaluty i podobne inwestycje. Słowem, gra o wysoką stawkę. Ale teraz dla odmiany wracamy do podstaw, mianowicie samych pomysłów na biznes. Wierzcie lub nie, czasem najprostszy pomysł może zamienić kogoś w milionera. W dzisiejszym filmiku poznacie jeden z najbardziej odjechanych pomysłów, na które kiedykolwiek natrafiłem. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jakie przyniósł rezultaty, słuchajcie uważnie.
Największy zysk w historii programu Shark Tank to zestaw do testowania DNA kotów.
Highest return on Shark Tank history. Cat DNA testing kit, $29.
Gdy po raz pierwszy o tym usłyszałem, pomyślałem sobie, że to głupota.
And I said, I can buy a new cat for $5.
Po co mam wydawać 29 dolarów na zestaw do testowania kociego DNA, skoro nowego kota można kupić za 5?
Why would I spend $29 on a DNA testing kit? What a stupid idea this is.
Ale Anna Skaja, założycielka Basepaws, była wyjątkowo przekonująca, chociaż nikt nie dał jej ani grosza aż do samego końca prezentacji.
Anna Skaya from Basepaws, she was so compelling. No one gave her a dime except at the end of her pitch. I just thought, she is so focused on this idea that she can help cats live longer, that people care enough about their cat, they'll give them $29.
Po prostu zależało jej na tym, żeby kociaki mogły żyć dłużej, a jeśli ludzie dbają o swoje sierściuchy, to pewnie zapłacą te 29 dolców. Wreszcie nie mogłem już wytrzymać i dałem jej 250 tysięcy.
I said, okay, I can't take it anymore. I'll give you the 250,000. And I said, I couldn't take it.
Jak to nie mogłeś wytrzymać? No bo gadała i gadała, była nieustępliwa. Dałeś jej 250 tysięcy dolarów tylko po to, żeby przestała mówić.
200 just to stop. She was not going to leave without a deal.
Ani myślała odejść bez umowy.
Months later, she sold it to a giant pharmaceutical, not because of the kits, because of the data.
A parę miesięcy później sprzedała swój pomysł wielkiej firmie farmaceutycznej. I to wcale nie te głupie zestawy, tylko informacje.
She had the cat DNA data by the hundreds of thousands.
Posiadała dane DNA setek tysięcy kotów.
75% of the deals that were successful run by women.
75% udanych transakcji zamykają kobiety.
But Anna at Basepaws, she was a ferocious beast.
Nieustraszone bestie jak Anna Skaja. Wow, to dopiero unikalny startup, co? Jeśli widzieliście Shark Tank, przy okazji świetny program, to wiecie na pewno, że facet mówi prawdę. Statystyki pokazują, że większość udanych umów faktycznie zawierają kobiety. Być może jest to kwestia wytrwałości, bo na przykład Anna zaciekle walczyła o swój projekt do samego końca. A zatem miejcie wiarę w swoje przedsięwzięcia, a sukces na pewno was nie ominie. A ja tymczasem sprawdzę, czy sprzedają testy DNA dla chomików. Mam przeczucie, że mogę pochodzić od lwów. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia w następnym odcinku.